Cześć, zapraszam na bardzo szybką relację z upraw. Pomidory dojrzewają. Właśnie jestem po dużym zbiorze. Wczoraj dużo pomidorów zebrałem, dwa duże wiadra. Jest duży plon. Jeśli chodzi o borówkę, tutaj dzisiaj robiłem jeden z ostatnich już zbiorów w tym sezonie, bo większość owoców już dojrzała. Pierwszy rok uprawy na tym stanowisku. Zbiory były. Jestem zadowolony. Teraz nawadniam borówkę, żeby budowała krzewy. Pomidory gruntowe. Ale zobaczcie, ile jest owoców jeszcze do dojrzenia. Odmiana San Marzano na przetwory. I tutaj arbuz obok. Tutaj jeszcze inny arbuz sobie rośnie. Rosario, jak dobrze pamiętam. A tutaj jeszcze mały zawiązek odmiany Crimson Sweet. Tutaj w tunelu giganty. Aż mi kamera zaparowała. Tak gorąco. Choruje ogórek gigant niestety, ale coś nam tutaj rośnie. Powoli dojrzewają śliwy. Dojrzewa ałycza. Owoce niepoprawnie nazywana mirabelką, którą nie jest. Mirabelka jest szlachetną odmianą. Jest grupą szlachetnych odmian, takich drobnych żółtych śliw, ale takie dzikie to są ałycze, owoce ałyczy. I przy nich pestka nie odchodzi od miąższu. Przy mirabelce daje się oddzielić. Mirabelki są żółte, natomiast ałycza może być zarówno żółta, jak i czerwonawa, pomarańczowa, ciemnoczerwona. Tutaj jeśli chodzi o winnicę, to odmiana Solaris jest bardzo bliska temu, żeby dojrzeć. Już próbowałem, jagody już się da jeść. Są takie już lekko miękkie. Jeszcze cukrów nie ma dużo, ale blisko do zbioru. Blisko do fazy dojrzałości. Inne odmiany też gdzieniegdzie zaczynają się wybarwiać. Powoli. Tutaj Reliance bezpestkowa nabiera koloru. A tutaj Leon Milo, który na pewno będzie atakowany przez owady, osy, pszczoły, dlatego że owoce są bardzo, bardzo słodkie. Ale jeszcze trochę. Muscat Blue zaczyna się wybarwiać. Jeśli chodzi o brzoskwinie, to odmiana Inka już jest po zbiorze.
Tutaj jeszcze coś zostało. O, mrówki jedzą. Ale miąższ wygląda tak. Kremowo-pomarańczowy. Bardzo smaczny, soczysty. Zbliża się do dojrzewania węgierka dąbrowicka. Takie średnie drzewko, ale owoców trochę jest. Bardzo się cieszę. Renkloda Ulena dojrzewa. Zbieram jeżynę, która sobie po trochę dojrzewa. W międzyczasie napełnia mi się tutaj mauser deszczówką z innych zbiorników. I właśnie takiej wody deszczowej używam do podlewania. A do głównego owocowania zbliżają się maliny, które zaczęły dojrzewać i zawiązków jest bardzo dużo. Tutaj ciekawa rzecz, bo sarny przycięły mi te maliny, po prostu zjadły szczytowe części pędów i one na niedużej wysokości się rozkrzewiły i wypuściły pędy z kwiatostanami i będą tutaj owocować. Jeszcze dużo owadów zapylających, bo trochę kwiatów jest, ale zaczynają się zbiory późnych malin. Gdzieniegdzie wrasta mi w maliny nawłoć, ale nie walczę z nią. Niech pełni rolę pożytku dla pszczół. Tutaj moja mini szkółka śliw, które szczepiłem na wiosnę. No, trochę się przyjęło, trochę się nie przyjęło. Tutaj na przykład się przyjęła śliwa, ale gdzie się nie przyjęły, będziemy okulizować w najbliższym czasie i z tego też planuję zrobić film Okuliz- z okulizacji śliw, czyli zakładania oczek na podkładkach. Powoli dojrzewają różne odmiany jabłek. Tutaj takie drzewo. Potem poznajemy, że już blisko zbiór, że dużo jest spadów, czyli jabłek takich opadłych, które też możemy wykorzystać. Możemy zrobić z nich na przykład mus do ciasta, do szarlotki. I też takie jabłka są jak najbardziej wartościowe. Zobaczcie, ile jabłek leży. Także zbiór blisko. A te jabłka się nie zmarnują, ja je też wykorzystam. Można je spokojnie umyć, poprzebierać, jakiś sok z nich wycisnąć, czy też na jakieś inne domowe przetwory. Aronia już się wybarwiła.
A tutaj już dwudziestokilkuodmianowa jabłonka, gdzie co chwilę coś dojrzewa. Różne odmiany. Gdzie nie popatrzeć, tam co innego. Tutaj jest Lobo chyba. Obok mamy Goldena. Tu są antonówki półtorafuntowe. Ananas berżenicki i wiele, wiele innych odmian na jednym pniu. Przez szczepienie uzyskane. Taka ciekawostka. O, tutaj też chyba Reneta Szara. Taki mój eksperyment, gdzie zaszczepiłem no chyba dwadzieścia pięć odmian tutaj jest na jednym drzewie, na różnych gałęziach. Actinidia. I zakończmy przy pigwie, gdzie zawiązki jeszcze małe, ale w październiku będą naprawdę duże i aromatyczne. A przy altance jeszcze dojrzewa powoli odmiana winorośli Cascade. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.